Witam, witam. Przędobryska Samochwała jest dzisiaj w miejscowości Sadowa w Rumunii i obejrzymy sobie jeden z najładniejszych, chyba największych monasterów w Rumunii. Mam nadzieję, że jest otwarty. Zobaczymy. Pieski tam są, nie wiem czy nam dupek nie poobgryzają. To takie pieski jak które pilnują swojego obejścia to mogą być nerwowe. Mam nadzieję, że nam nie obgryzie kostek. Sobie obejdziemy. Ja. Genau. krzesła. No i wychodzimy z monasteru. Ale jeszcze tutaj zobaczcie, jakie tutaj są stare te malunki. To są te oryginalne te kawałki. Te kawałki chyba są No i jesteśmy na zewnątrz. Obejrzymy sobie jeszcze. O, tu w remoncie jest wszystko. Także tu jest remontowane. Remontowane jest tutaj wszystko. Tam nie przejdę. Bo tam są jakieś konstrukcje. Kurczę tu wygląda, jakby fosa była na około. No pewne odprowadzanie wody. A tutaj, o, A tutaj zapalają świece. Bo tutaj jest dzwonica. ułożone jest nie wiem co z tych kamieni o, tam mają pewnie swoją zachrystię popowie popowie zobaczycie fajnie, a bardzo ładny monaster, w środku stare po prostu malowidła coś pięknego coś pięknego i jeszcze rzut oka. na nas też z zewnątrz. I gołąbki wszędzie próbują Tutaj była Brama wjazdowa jest otwarta. Także jeszcze raz popatrzcie. Cudne. Są takie perełki, widzicie, gdzieś po drodze. Jak się gdzieś wyjeżdża, które można zobaczyć. Nie wiadomo, jak długo wszystko przetrwa. Także to, co zobaczymy, to nasze. Zachęcam Was do odwiedzania takich miejsc. Podróże kształcą. Podobno też nie wszystko wiem. Nie wszystko. Jak coś zobaczę, to później doczytam, ale jak już za później to doczytam, no to już jest za późno, nie? No ale można zobaczyć, a dopiero później doczytać, co to jest za miejsce, gdzie. I tu jest brama. Musimy otworzyć i wejść. Tu byłam. Wszędobylska. Samochwała. Nara!